Cześć, z tej strony Paweł i witam na Travel Tasters, a na naszym kanale znajdziecie poradniki związane z podróżowaniem oraz filmowaniem. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o najnowszym mikrofonie, jaki został zaprezentowany przez Sennheisera. Tak wiem, nie będzie o podróżowaniu, natomiast nigdzie nie mogłem znaleźć recenzji, w ogóle jakichś większych opinii na temat tego produktu, więc tym bardziej pomyślałem, że to jest odpowiednia chwila, żeby właśnie nagrać coś za jego pomocą, no i opowiedzieć, jakie mam wrażenia na jego temat. Nowe filmy publikujemy raz w tygodniu, więc zachęcam do bycia na bieżąco, a możecie to zrobić przez kliknięcie w przycisk subskrypcji, no i w dzwoneczek, który jest tuż obok, wtedy będziecie od razu dostawać informacje, kiedy pojawia się u nas coś nowego. Dodam tylko, że to nie jest materiał sponsorowany. Sennheiser nie wysłał nam tego mikrofonu, żebyśmy zrobili jego recenzję, kupiliśmy go za własne cebuliony, no i jest nasz, dlatego nie będę nim rzucał ani robił nic dziwnego, ponieważ chcę, żeby mi posłużył przynajmniej dwa lata, taki okres, jak jest na niego gwarancja. Znaczy najlepiej, żeby to było dłużej, ponieważ yy, po dwóch latach jak się zepsuje, to już mi go nie naprawią. I tak jak mówiłem, w tym odcinku nie będzie o podróżowaniu, tylko o sprzęcie, którego używamy do nagrywania naszych vlogów. Choć dzisiaj też gdzieś wyjdziemy, ale to w drugiej części tego odcinka. Natomiast jeżeli chcecie dowiedzieć się, jakiego sprzętu używamy i polecamy do nagrywania naszych filmów, no to zapraszam do oglądania. Cały odcinek jest rejestrowany za pomocą mikrofonu, który mam bezpośrednio przypięty do klatki piersiowej. Tutaj jest nadajnik, na kamerze mam odbiornik, więc możecie ocenić, jaka jest jakość tego dźwięku, oglądając ten odcinek. Zanim przejdę do tego, co możemy znaleźć w pudełku, to może warto powiedzieć, dla kogo Sennheiser myśli przeznaczyć ten produkt. Czerpiąc informacje z strony internetowej, bezobsługowy zestaw dla jednoosobowych filmowców, który ma działać od razu po wyciągnięciu z torby, czy raczej momentalnie synchronizować się tuż po włączeniu i być gotowym do nagrywania. Witamy w świecie bez ustawiania, ale sprawdźmy, co znajdziemy w pudełku. Zestaw, który reklamowany jest z myślą o aparatach bezlusterkowych i lustrzankach, to X S W D Portable Lavalier Set. W jego skład wchodzi nadajnik i odbiornik wyposażony w trzy i pół milimetrowe gniazdo jacka, bardzo przyzwoitej jakości mikrofon krawatowy, kabel do połączenia transmitera z aparatem, uchwyt do paska, uchwyt, żeby przymocować nadajnik w gniazdo aparatu, no i jeden kabel U S B, U S B C, którym możemy ładować sprzęt. Jest też skrócona instrukcja oraz zestaw naklejek, żeby oznaczyć, które urządzenia są ze sobą sparowane. To na wypadek, gdybyśmy mieli więcej kompletów, na przykład mamy mały zespół albo nagrywamy kilka osób podczas jednej sceny. Sennheiser przewiduje, że jednocześnie możemy używać do pięciu kompletów naraz. Oczywiście jeden nadajnik współpracuje z jednym odbiornikiem, więc żeby to wszystko nagrać, musimy użyć jakiegoś zewnętrznego rekordera kilkukanałowego, bo nie ma możliwości, żeby kilka mikrofonów nagrać bezpośrednio za pomocą jednego odbiornika prosto do puszki aparatu.
Mikrofon, który jest dodawany do zestawu, to M E dwa Mark dwa, czyli poprawiona wersja bardzo fajnego mikrofonu średniej klasy, który istnieje na rynku już od jakiegoś czasu. Jeżeli chodzi o sposób zbierania dźwięku za pomocą tego mikrofonu, to jest to tak zwana metoda wszechkierunkowa. Oznacza to, że wszystko, co znajduje się naokoło, będzie przez niego ściągane. Generalnie większość mikrofonów działa właśnie w ten sposób. Zaletą takiego rozwiązania jest to, że niezależnie jak go przypniemy, zawsze wszystko naokoło będzie dobrze nagrane. Inne rodzaje mikrofonów są to na przykład kierunkowe, kiedy musimy bezpośrednio wycelować końcówką mikrofonu prosto w usta postaci, bo inaczej nie będziemy mieć dokładnie ściąganego dźwięku. Jeżeli chodzi właśnie o taki wszechkierunkowy, to problem może zacząć się, kiedy będziemy mieć troszkę głośniejsze środowisko albo miejsce, gdzie dodatkowo będzie jeszcze nagrywane to, co dzieje się poza. Gdybym miał się do czegoś przyczepić, to przede wszystkim do jego rozmiaru, ponieważ jest on troszeczkę duży. Kiedy ktoś będzie miał na sobie cienką koszulkę albo dopasowane ubranie i będziemy chcieli schować go właśnie pod spód, tak żeby nie było go widać, to może jednak zacząć się delikatnie odkształcać. Jedyne, czego mi brakuje, jeżeli chodzi o zawartość tego zestawu, to brak jakiegokolwiek zabezpieczenia przed wiatrem. Oczywiście możemy coś takiego dokupić, tylko już nie z Sennheisera, ponieważ on w ogóle nie przewidział żadnego zabezpieczenia dla tego mikrofonu, więc będziemy musieli wspomóc się czymś od konkurencji, na przykład z Boi albo z Rycote'a. Generalnie wszystkie sprzęty, o których mówimy, znajdziecie w linkach na dole w opisie. Urządzenia w całości poza klipsem wykonane są z plastiku. Mimo to nie sprawiają wrażenia tanich lub tandetnych. Myślę, że upadek lub uderzenie o coś twardego nie powinno zniszczyć żadnego z modułów. Ponieważ odbiornik i nadajnik mają dokładnie taki sam kształt, to po czym można poznać, które jest które? Generalnie mają one na sobie naklejony odpowiedni symbol z mikrofonem i kamerą. No ale przejdźmy do pierwszej zalety, która od razu rzuca się w oczy. To jest bardzo mały sprzęt. I dokładnie właśnie dlatego go wybraliśmy. Nie powinno być problemu z tym, aby schować je w czasie nagrania do kieszeni, pod koszulką albo pod bluzą. Tak jak wspominałem, oba urządzenia mają tylko jeden guzik, który służy do włączania, wyciszania i parowania urządzeń, gdybyśmy chcieli połączyć ze sobą inne elementy niepołączone oryginalnie. Od wciśnięcia do działania mija około dziesięć sekund. Siła nacisku jest dość wyczuwalna, więc nie powinno zdarzyć się nam przypadkiem wyciszyć mikrofonu w trakcie nagrywania. No i ostatnią funkcją, jaką pełni ta malutka dioda, jest jeszcze wskazywanie poziomu naładowania. Jak możecie słyszeć, w kontrolowanym środowisku, oczywiście w kontrolowanym na tyle, na ile możemy, ponieważ tutaj nagrywam w kuchni, nie mam wyciszonych ścian ani nic takiego, generalnie jakość dźwięku jest bardzo przyzwoita. No ale recenzja nie byłaby kompletna, gdybyśmy nie pokazali Wam, jak ten system sprawdza się w akcji, kiedy wyjdziemy gdzieś na zewnątrz. Chodźcie, idziemy na spacer. Żeby zobaczyć, jak sprawdza się ten sprzęt na zewnątrz, pójdziemy na Kopiec Kraka, czyli miejsce ulokowane tuż obok Starego Podgórza w Krakowie, gdzie mamy przepiękny widok na całe miasto, a dzisiaj jest bardzo ładny dzień. No to czemu właśnie z tego nie skorzystać?
Dodatkowo to, co czyni system X S W D łatwym w użyciu, jest to, że korzysta on z sieci dwa przecinek cztery gigaherca. Generalnie jest to ta sama sieć, która istnieje w routerach Wi-Fi, urządzeniach Bluetooth. Ktoś, kto bardziej jest obeznany w temacie, może pomyśleć, no dobra, ale przecież skoro to jest tak popularne, to czy nie będzie problemów z jakimiś zakłóceniami albo interferencją, czy właśnie tym zjawiskiem nakładania się fal, że będziemy mieć jakiś problem z nadajnikiem a odbiornikiem. No właśnie, żeby temu przeciwdziałać, urządzenie cały czas szuka wolnych kanałów i przełącza się pomiędzy nimi automatycznie, bez naszej wiedzy. No ale skoro jesteśmy na zewnątrz, a producent zapewnia, że ma być zasięg do siedemdziesięciu pięciu metrów, to zobaczmy, jak mniej więcej będzie się to sprawdzać. No właśnie, i to, co jest największą zaletą tego systemu, to jest jego bezprzewodowość, czyli to, że możemy odejść od urządzenia, cały czas mówić i być dobrze słyszanym. Dlaczego wybrałem się dokładnie w to miejsce? Ponieważ jesteśmy w Krakowie, jesteśmy na Podgórzu, a Kopiec Kraka jest trochę oddalony od centrum miasta. Po drugiej stronie Wisły znajduje się na skraju Starego Podgórza, dzięki czemu, kiedy na niego tam potem wyjdziemy, mamy świetny widok na całe miasto, no i skorzystajmy z tego przy okazji tej recenzji. Tutaj już nie wiem, czy działa, ponieważ urządzenie zaczyna mi mrugać na czerwono. Podejdę troszkę bliżej. Dobra, zbliżam się, zbliżam się, zbliżam się. Natomiast jesteśmy na Kopcu Kraka, więc zobaczmy, jaki jest tutaj przepiękny widok. Mam nadzieję, że Wam się podobało na Kopcu Kraka, natomiast wróćmy dalej do omawiania tego mikrofonu. Mniej więcej po około siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu metrach w momencie, kiedy odchodzimy od odbiornika, zaczyna nam delikatnie zrywać sygnał. Wniosek z tego taki, że powinniśmy pilnować się właśnie tej odległości około do sześćdziesięciu metrów. Wtedy nie będzie zupełnie najmniejszego problemu, ponieważ w tym zakresie cały czas wszystko bardzo fajnie działało. Odległość, na jaką możemy się oddalić nagrywając, to jest jedna rzecz. Druga, jeśli mówimy o tak naprawdę sprzęcie bezprzewodowym, to jest opóźnienie w nagrywaniu, ponieważ zawsze sygnał wysłany w jakimś czasie musi dojść dopiero do odbiornika. Jeśli chodzi o system X W D, to tutaj sytuacja ma się bardzo dobrze, ponieważ producent zapewnia, że opóźnienie jest na poziomie około czterech milisekund. Oznacza to naprawdę bardzo mało. Kolejną zaletą tego bezprzewodowego systemu jest to, że możemy do niego podpiąć każdy mikrofon, nie tylko ten, który oryginalnie znalazł się w zestawie. Czyli jeżeli mamy jakiegoś shotguna, boom mic'a, każdy mikrofon, który nie wymaga zasilania z urządzenia, to od razu, kiedy tylko podepniemy do odbiornika, stanie się dla nas mikrofonem bezprzewodowym. Podsumowując, czy jest to rozwiązanie idealne? Na pewno nie. Ma ono swoje plusy, o których wspominałem wcześniej, natomiast jest też parę rzeczy, które mogą przesądzić o tym, że no ktoś po prostu nie będzie go chciał kupić. Przede wszystkim to, co mówiłem, jest tylko jeden guzik i nie mamy możliwości ingerowania w poziom głośności nagrywania tego sprzętu. Oznacza to tyle, że jeżeli stosujemy aparat, który ma tak zwane gorące gniazdo, czyli mocne podbicie dźwięku, jak na przykład seria Panasonica G H, G osiemdziesiąt i nawet kiedy obniżymy sobie całość nagrywania dźwięku o minus dwanaście decybeli, czyli maksymalny, jaki jest nam dany przez producenta, to cały czas, kiedy byśmy krzyknęli albo ustawili mikrofon za wysoko, może się zdarzyć, że dźwięk będzie przesterowany i niekoniecznie będzie nadawał się do pracy. Oczywiście, kiedy włączymy w aparacie Ograniczenie poziomu głośności mikrofonu, no to wtedy uda nam się to wszystko uratować. Ale musimy mieć w pamięci, że kiedy na przykład osoba, którą nagrywamy, krzyknie albo my sami krzykniemy, no to będzie trzeba powtórzyć tę wypowiedź albo w jakiś sposób ją dograć, ponieważ nie zawsze automatyczny system poradzi sobie z tym, żeby wygłuszyć to w odpowiedniej chwili. Drugą rzeczą, która nam się w nim nie podoba, to to, że ma on wbudowaną baterię. Jeśli chodzi o czas działania, to wszystko jest tak, jak rekomenduje to producent, czyli nam zaczął się rozładowywać sprzęt dopiero po pięciu godzinach i dziesięciu minutach. Natomiast, no tak jak wspominałem, nie musimy się martwić, ponieważ możemy podpiąć powerbanka w każdym momencie, kiedy nagrywamy i cały czas działać, no wtedy tak długo, jak pozwoli nam na to właśnie powerbank. Czas ładowania do pięćdziesięciu procent to sześćdziesiąt minut, natomiast jeżeli będziemy chcieli naładować do stu procent, to w tym momencie będzie to trwało około dwóch godzin. Bardzo fajne jest to, że kiedy pierwsze urządzenie zaczyna się rozładowywać szybciej od drugiego, to od razu zaczyna nam migać dioda na obu, dzięki czemu możemy kontrolować poziom naładowania z odpowiednim wyprzedzeniem. Te dwie rzeczy sprawiają nam największe obawy, jeżeli chodzi o użytkowanie tego systemu. Natomiast jeżeli szukacie małego systemu bezprzewodowego, który nie wymaga dodatkowej obsługi i tak jak my kręcicie dużo w terenie i stawiacie głównie na mobilność i przenośność danego systemu, no to jest to naprawdę bardzo fajna opcja do rozważenia. Oczywiście możemy kupić zestaw z Rode'a, gdzie zaoszczędzimy około czterysta złotych, no i będziemy mieć możliwość ingerencji w głośność nagrywania, jak i wymienną baterię. To Rode prezentuje się mniej więcej jak ten telefon, a tutaj popatrzcie sami. No dobra, mam nadzieję, że dowiedzieliście się kilku fajnych rzeczy odnośnie tego nowego na rynku produktu i rozwialiśmy jakieś wątpliwości, które mogliście mieć względem tego, jak on może się sprawdzać w użytkowaniu. W tym odcinku byłoby to już wszystko. Jeśli podobała Wam się pierwsza recenzja na naszym kanale, to oczywiście prosimy o łapkę w górę, zostawcie fajny komentarz na dole, tymczasem trzymajcie się ciepło, życzymy Wam udanych podróży, wszystkiego najlepszego, Travel Tasters, pa pa!